Dzień dobry moi drodzy, to znowu ja. Nadal siedzimy w domach, a mi się marzy plaża i morze. Tęsknię bardzo za spacerami nad morzem, bardzo tęsknię za szumem morskich fal, więc dzisiaj przygotowałam dla Was pracę plastyczną o tematyce morskiej. Będziemy sobie malować farbami. Yy, potrzebujemy farb, mogą być plakatowe, mogą być akwarelki, tak jak w moim przypadku, różnych kształtów, rozmiarów pędzelków. Yy, najlepiej, jeśli jeden będzie troszkę albo większy, albo taki właśnie szeroki i płaski. Yy, jeden będzie cieńszy do precyzyjnego namalowania szczegółów, a jeden taki lekko, o, rozczapieżony i troszeczkę twardszy. Ten akurat jest. Yy, potrzebna nam jest też kartka papieru. Najlepiej, żeby to była kartka z bloku technicznego. Blok techniczny pod wpływem wody i farb nie marszczy się tak bardzo jak zwykły papier. Yy, I potrzebujemy jeszcze kartki papieru w tej samej wielkości co ta kartka biała, tylko że czarnej, i kleju. Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, używamy dzisiaj tylko morskich kolorów, więc odcieni niebieskiego i zieleni. I najpierw musimy zrobić tło na całej naszej, na całej naszej kartce. Więc od środka takimi maźnięciami na zewnątrz pokrywamy niebieskimi oraz zielonymi kolorami całą powierzchnię kartki. Chodzi o to, żeby te kolory zmieszały się ze sobą, żeby stworzyły efekt takiej morskiej wody. To będzie nasza morska głębina. Przenosimy się dzisiaj pod wodę i będziemy spod wody patrzeć w górę, jak słońce prześwituje przez taflę wody.
Myślę, że możemy nawet powiedzieć, że znajdziemy się w jakiejś oceanicznej jaskini, ale to zobaczycie za chwilę. Najpierw zajmujemy się pokryciem całej kartki niebieskimi i zielonymi kolorami. Właśnie w ten sposób od środka na zewnątrz. Dobra, u mnie gotowe. Teraz yy, wezmę białą farbę. Na samym środku robię kleks. Ja wyciskam prosto, prosto stópki, a Wy możecie wziąć po prostu yy, pędzelkiem sobie ze słoiczka tę białą farbę i takimi też o maźnięciami rozcieram tę farbę naokoło. Bo to będzie jakby taki przebłysk słońca o, w naszej głębinie. Możemy też y, zanurzyć pędzel sobie, ten poprzedni, w ciemniejszym kolorze. O, i takie sobie zrobić maźnięcia pędzelkiem naokoło ciemniejszą, ciemniejszym y, niebieskim granatem i ciemną zielenią. Chodzi o to, żeby powstał efekt jakbyśmy, taki jakbyśmy byli pod wodą i spod wody patrzyli sobie w górę, a tu, gdzie jest to najjaśniejsze, to słońce sobie prześwietla wodę, morską toń. Dobrze. Mamy przygotowany, yy, przygotowane tło. Odkładamy je na chwileczkę, żeby wyschło, a w tym czasie zajmiemy się tą czarną kartką papieru. Co robimy? Po środku składamy ją sobie na pół, troszkę przedzieramy i staramy się wydrzeć środek, ale nierówno. Ma nam zostać taka ramka. To będzie jakby granica jaskini, z której patrzymy na tę morską otchłań w kierunku słońca.
O, widzicie? Chodzi o to, żeby tutaj powstał efekt takich podwodnych skał w tej jaskini, więc możemy to wyciąć nożyczkami, ale jeśli to wydrzemy właśnie tak nierówno, to będzie to wyglądało ciekawiej. Zobaczcie, moja kartka jest biała w środku. Jest jakby pomalowana z dwóch stron czarnym, czarnym pigmentem, więc ja ją odwracam na drugą stronę i wybieram tę stronę, gdzie nie ma tych śladów po przedzieraniu kartki. I teraz w ten sposób przyklejam do mojego tła tę czarną ramkę, którą właśnie wykonałam. Smaruję klejem naokoło, nie musi być super dokładnie. I równo przyklejam do mojego niebieskiego oceanicznego tła. Proszę bardzo. Wyobrażamy sobie, że jesteśmy w jaskini i patrzymy do góry, w stronę słońca, przez morską toń. Teraz potrzebujemy czarnej farby i będziemy malować szczegóły naszej podwodnej pracy. Na środku tutaj chciałabym, żeby pojawił się żółw. Jeśli myślicie, że trudno jest namalować morskiego żółwia, to jesteście w błędzie. Jest to bardzo proste. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Zobaczcie, zaczynamy od namalowania takiej elipsy. Pokrywamy ją całą czarną farbą. Jest to cień żółwia, który widzimy od spodu. Tak? Cień żółwia. Proszę. O, i to jest jego tułów. Żeby wyglądał jeszcze ciekawiej, to zrobimy tutaj taki lekki dzióbek z tej strony i namalujemy mu ogonek. Ogonek to jest taki wydłużony trójkąt, taki kolec.
Mamy taki kształt i podobny kształt, tylko jakby w drugą stronę malujemy tu, bo to będzie jego głowa. Czyli też zaczynamy od elipsy. Tu robimy małą szyjkę i robimy dzióbek też w tę stronę. Proszę, mamy podmorskiego żółwia, a raczej jego tułów, skorupę i głowę. Teraz płetwy. Płetwy to są takie jakby długie liście. O, tak wyglądają płetwy morskiego żółwia, gdy patrzy się na niego od dołu. A tylne płetwy to są takie małe listki. Bardzo proste do namalowania. Mamy żółwia. Obok żółwia chciałabym, żeby znalazły się malutkie rybki. Kilka rybek. Zobaczcie, takie kształty. O, takie esy floresy. To będą nasze rybki. Ich płetwy i ogonki. Są rybki. Teraz zajmiemy się różnymi kształtami naokoło jaskini. Będą to koralowce, ukwiały oraz oceaniczne jakieś rośliny. O, możemy namalować wodorosty. Zobaczcie, to są wodorosty, to są takie długie pociągnięcia pędzla. To są nasze wodorosty jakieś. Teraz możemy namalować koralowce. Koralowce to są jakby takie podwodne, o, różne kształty. Troszkę jak drzewka. O, mogą to być też jakieś ukwiały. Co Wam przyjdzie do głowy, to wcale nie musi być prawdziwy kształt, który rzeczywiście można spotkać pod wodą w oceanie. Może to być zupełnie wymyślona przez Was roślina lub inny podmorski jakiś twór, który przyczepił się do skał jaskini.
Im ciekawsze będą te kształty, tym ciekawsza będzie Wasza praca. Zobaczcie, można narysować, namalować, przepraszam, taką linię i malutkimi dotknięciami pędzla zrobić kolejną jakąś morską roślinkę. O, proszę bardzo, zobaczcie. Nasza praca jest prawie gotowa. Tak naprawdę zostało tylko namalować bąbelki powietrza, które wypuszcza żółw i rybki. Do tego celu posłuży mi koniuszek pędzla. Maczam go lekko w białej farbie i stawiam punkciki mocniej albo delikatniej. To są bąbelki powietrza, które wypuszcza żółw i rybki. One się świecą w słońcu, które prześwituje przez tę morską głębinę. Moja praca jest gotowa. Mam nadzieję, że Wasze również. Życzę Wam przyjemnego malowania i do zobaczenia. Pa, pa!